Myszka Miki i świąteczne przesyłki. Wszyscy znają i kochają myszkę Miki. Dlatego na życzliwą pomoc może liczyć zawsze i wszędzie, nawet na biegunie północnym. Dokąd zawiodła myszkę Miki, kolejna przygoda. Miki leciał swoim malutkim samolotem nad dachami domów, wśród tańczących w zawrotnym tempie płatków śniegu. Nagle silny podmuch wiatru zakręcił maszyną, pochylając ją na lewe skrzydło. Ale wieje ten wiadryż silniejszy od samolotu, pomyślał Miki mocno trzymając wolant. Nie przypuszczał, że przyjdzie mu spędzić Wigilię daleko od domu, w szalejącej śnieżycy. Miał zupełnie inne plan na ten jedyny wieczór w roku. Zaprosił do siebie myszkę Mini oraz dwóch siostrzeńców, Mortka i Fertka. Zamierzali powiesić przy kominku skarpetki, w których rano znalazłyby się pięknie zapakowane upominki, a potem czytać razem opowieść wigiliną Karola Dickensa. No i pójść wcześnie spać. Początkowo wszystko układało się zgodnie z planem. W całym domu unosił się zapach przystrojonej odświętnie choinki. Na kominku przyjemnie trzaskał ogień. Za oknami wesoło migotały srebrne gwiazdy. Nic nie zapowiadało, że coś może zakłócić ten miły odświętny czas. I nagle zadzwonił telefon. Dobry wieczór, Miki. Odezwał się w słuchawce zdenerwowany głos: Dzwonie z lotniska. Mamy awaryjną sytuację. Samolot pocztowy ma spore opóźnienie i nie zatrzyma się u nas, żeby zabrać pocztę. A tu czeka mnóstwo świątecznych przesyłek. Czy mógłbyś je dostarczyć swoim samolotem? W tobie jedyna nadzieja. Pomożesz? Oczywiście odparł Miki myśląc o wszystkich dziewczynkach i chłopcach, mamusiach i tatusiach, babciach i dziadkach, ciociach i wujkach oraz bliższych i dalszych znajomych. Czekających na świąteczne przesyłki. Ubrał się ciepło, pożegnał mini i chłopców i czym prędzej udał się na lotnisko. Zapakował wielkie, wypchane worki do swojego małego samolotu i wystartował. A teraz szybował wysoko w górze, targany ostrymi porywami wiatru. To dopiero była zamieć. Miki próbował włączyć radio, ale bez skutku, milczało jak zaklęte. Po przetarł ręką szybę, ale nie udało mu się dojrzeć niczego poza bielą. Ze wszystkich stron otaczał go wirujący, śnieżny puch. – Chyba zniosło mnie z kursu. Na dole nie widać żadnych świateł. Gdzie ja w ogóle jestem? – pomyślał zaniepokojony Miki. Wyjął kompas. – Jego igła wskaże mi północ i będę wiedział, w którą stronę lecę – pomyślał. Ale igła kompasu jakby oszalała. Najpierw w zawrotnym tempie kręciła się dookoła własnej osi, a potem z jednej strony uniosła się w górę, a z drugiej opadła w dół i znieruchomiała. Zadziwiające, kompas chyba nie jest zepsuty, zastanawiał się Miki. A skoro tak, to północ musi się znajdować... Pode mną! Jestem nad biegunem północnym! Nagle wiatr ucichł. Miliony śnieżynek powolutku sfruwały z okien samolotu. Miki dojrzał w dole wielkie płacie śniegu. Rozświetlone dwoma rzędami jasnych świateł, błyszczących niczym gwiazdy na niebie. To wygląda zupełnie jak oświetlony pas lotniska. Dobra nasza, mogę lądować, a to już najwyższa pora, bo zaczyna mi brakować paliwa. Westchnął z ulgą Miki. Obniżył lot maszyny i posadził ją miękko na gładkim pokrytym śniegiem polu. Zanim Miki zdążył otworzyć drzwi samolotu, z rozświetlonego ciepłym blaskiem lamp domku wybiegły małe istoty ubrane w puchate korzuszki I trzymając w łapkach zapalone latarnie, spieszyły drogą wijącą się, wśród śniegowych zasp na powitanie przybysza. Witamy cię, nieznany podróżniku, kimkolwiek jesteś i skądkolwiek przybywasz, powiedziała uprzejmie jedna z istot, oświetlając wyłaniającą się z mroku postać. I wtedy powstał harmiter nie do opisania. To przecież myszka Miki, coś podobnego, ale niespodzianka, wołały jedna przez drugą małe osóbki. Znacie mnie? Naprawdę? – A w ogóle co to za miejsce? I kim wy jesteście? – dopytywał się zaskoczony Miki. – Kim jesteśmy? – też pytanie. Zachichotały kudłate stworki. A gdy się już wyśmiały, jeden z nich odparł. – Jesteśmy elfami świętego Mikołaja. Tam, na tej górce, stoi jego dom. Wylądowałeś na biegunie północnym. Elfy wzięły Mikiego za ręce i pod zmrożonym, krzęszczącym pod nogami śniegu, Zaprowadziły prosto do domu świętego Mikołaja. W progu czekała uśmiechnięta pani Mikołajowa. Ach, co za miły gość. Wejdź, Miki i ogrzej się przy ogniu. Zapraszam cię na szklankę ciepłego mleka i ciasteczka, powiedziała z zapraszającym gestem. Bardzo dziękuję, odparł uprzejmie Miki. Chętnie tu odpocznę, ale za chwilkę ruszam w dalszą drogę. Mam mnóstwo świątecznych przesyłek, które muszę dzisiaj dostarczyć do adresatów. Zatankuję paliwo i lecę dalej. Elfy zrobiły okrągłe ze zdumienia oczy. Paliwo? My nie mamy tu czegoś takiego. Ojej, i co ja teraz pocznę? Zmartwił się Miki, myśląc o oczekujących na świąteczne przesyłki dziewczynkach i chłopcach, mamusiach i tatusiach, babciach i dziadkach, ciociach i wujkach oraz bliższych i dalszych znajomych. Zaraz coś na to poradzimy! pocieszyła mikiego pani Mikołajowa. Chłopcy, przyprowadźcie stare sani Mikołaja! Zwróciła się do elfów. I uprzedźcie emerytowane renifery, że czeka je przejażdżka. Na pewno się ucieszą. Elfy szybciutko wybiegły, powróciły w chwili, gdy Miki dziękował pani Mikołajowej za pyszny poczęstunek. Stare sanie Mikołaja czekają przed drzwiami gotowe do drogi. Przenieśliśmy do nich całą twoją świąteczną pocztę. Możemy wsiadać, Miki. My dwaj z kolegą zostaliśmy oddelegowani, aby ci towarzyszyć w tej podróży. Oznajmił z dumą jeden z elfów. Miałeś szczęście, że trafiłeś do nas, Miki. W tym roku sprawiliśmy Mikołajowi w prezencie nowe sanie. Dzisiaj używa ich po raz pierwszy, a stare zostały tutaj. Są jeszcze całkiem dobre, mają tylko ciut odrapaną farbę, paplały elfy prowadząc Mikiego do Mikołajowych sani. No to w drogę, zawołał Miki, sadowiąc się wygodnie na miękkim siedzeniu. Sanie świętego Mikołaja ruszyły powoli, po czym wzbiły się w powietrze. Cóż to była zajazda? Czasami lecieli szybciej niż wiatr, a czasami renifery zwalniały tak, by można było dostarczyć przesyłkę pod wskazany adres. Miki był zachwycony. Zanim nastała noc, wszystkie przesyłki trafiły do adresatów, sytuacja była uratowana. Szczęśliwy Miki podziękował elfom i reniferom za okazaną pomoc i przed drzwiami swojego domu serdecznie się z nimi pożegnał. Wróć do nas polarnym lotem po swój samolot. Tylko nie zapomnij zabrać paliwa, zawołały elfy ruszając w drogę powrotną. Miki jeszcze przez chwilę stał przed domem wpatrzony w oddalający się wśród migocących gwiazd Sanie Mikołaja. Jeśli w zeszłym roku jakaś świąteczna przesyłka sfrunęła do waszego domu przez komin, została wrzucona przez otwarty lufcik lub wsunięta przez uchylone okno albo nieoczekiwanie znalazła się pod drzwiami, na pewno już wiecie, kto ją wam dostarczył.